Cześć! Witajcie w Świetliku Muzycznym. Dzisiaj opowieść o tym, jak zespół U dwa znalazł się na dachu sklepu monopolowego i co na to policja. Wszystko zaczęło się w nocy w domu gitarzysty zespołu U dwa. The Edge wpadł na pomysł pewnego utworu i od razu nagrał demo tej piosenki. Bardzo był z tego zadowolony, uważał, że powinna się ona świetnie sprawdzać na koncertach. Niestety w domu nie było nikogo innego, z kim, z kim mógłby się podzielić swoją radością, więc samotnie odtańczył taniec radości, bijąc pięściami w powietrze. Następnego dnia zaprezentował nagranie pozostałym członkom zespołu U dwa. Podobało się ono im, ale uznali, że wymaga różnych poprawek. Te poprawki bardzo dużo czasu zajęły. Praktycznie wszystko, co było na początku, to po kolei wymieniali. Współproducent płyty The Joshua Tree, nad którą wtedy pracowali, Brian Eno, stwierdził, że praca nad tą jedną piosenką, która ostatecznie ukazała się na płycie pod tytułem Where the Streets Have No Name, zajęło czterdzieści procent czasu pracy nad całą płytą. Do tego stopnia był tym sfrustrowany, że w którymś momencie chciał po prostu skasować dotychczasowe próby nagrania tego utworu. Chciał tym osiągnąć to, żeby zespół po prostu zaczął pracę nad tym utworem od zera. Temu inni oczywiście szalonemu pomysłowi byli przeciwni i kiedy Brian Eno właśnie chciał to zrobić, szczęśliwie w tym momencie do pomieszczenia wszedł inżynier dźwięku Pat McCarthy z tacą, na której miał herbatę i specjalnie tą tacę upuścił, zrobił sporo zamieszania, żeby wręcz po prostu fizycznie powstrzymać Briana Eno przed tym, co chciał zrobić. Ostatecznie to Steve Lillywhite posklejał to, co słyszymy na płycie, ostatecznie na płycie Joshua Tree, z różnych podejść do nagrania tego utworu. Zatytułowany Where the Streets Have No Name, tekst autorstwa Bono. Tutaj też to nie było tak, że Bono po prostu napisał i wszyscy byli zachwyceni. Jeżeli chodzi o piosenki na płytę Joshua Tree, no to niestety inni wymuszali na Bono, aby poprawiał swoje teksty. Twierdzili między innymi, że nie za dobrze to brzmi, kiedy je już śpiewa razem z muzyką i żeby jeszcze bardziej się postarał, żeby to było bardziej dopasowane. To na pewno było mocno frustrujące dla Bono, który wcale nie jest taki pewien swojej twórczości, ale ostatecznie zmotywował się i te uwagi spowodowały to, że przyłożył się jeszcze bardziej do tych tekstów.
Do piosenki Where the Streets Have No Name pomysł wziął się z pewnego zdania, które przeczytał, że w Belfaście w tamtych czasach łatwo było stwierdzić, kto jest jakiego wyznania oraz ile zarabia, tylko na podstawie tego, na jakiej ulicy mieszka. Chwilę później Bono w ramach swojej działalności charytatywnej był w Etiopii i tam zobaczył zupełnie inny świat i ten kontrast jeszcze bardziej na niego zadziałał i spowodował, że właśnie tam w Etiopii napisał tekst tego utworu, który gdzieś generalnie jest takim marzeniem właśnie, żeby nie było podziałów jakichkolwiek, tutaj właśnie ujęty w takiej formie, że, że mógłby być taki świat, w którym są takie miasta, gdzie ulice nie mają swoich nazw. Do dzisiaj Bono podobno jest niezadowolony z tego tekstu, uważa, że jest niedokończony, ale tu inni, między innymi The Edge, jednak się nie zgadzają, uważają, że jest to świetna rzecz. Na pewno początek tego utworu, pierwsze słowa, które niesamowicie, niesamowite robią wrażenie, zresztą muzyka i, i ten wstęp fajny, rozwijający się długo i to zakończenie i cały środek, na pewno jest to jeden z niezwykłych utworów i właśnie ten rozpoczyna płytę The Joshua Tree zespołu U dwa, która ukazała się dziewiątego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Pewnie to, że była ta, ta muzyka czymś wtedy świeżym i innym od tego, co działo się na rynku muzycznym, spowodowało, że album ten odniósł wielki sukces zarówno komercyjny, jak i artystyczny. Sprzedało się dwadzieścia pięć milionów egzemplarzy tego albumu. No i krytycy także byli zachwyceni, dobrze oceni-, oceniali tę płytę. I na początku, i do dzisiaj ten album pojawia się w różnych zestawieniach płyt wszechczasów. Także właśnie komercyjnie dobrze szło. Dwa pierwsze single, With or Without You i I Still Haven't Found What I'm Looking For, były dużymi przebojami. Co ciekawe, to są jedyne piosenki które, zespołu U dwa, które dotarły do miejsca pierwszego w Stanach Zjednoczonych. No ale przyszedł czas na trzeci singielek, który ukazał się w sierpniu osiemdziesiątego siódmego roku i padło właśnie na piosenkę Where the Streets Have No Name. Tam też e, był potrzebny teledysk. Do dzisiaj tak jest, że singlom, promowanym piosenkom towarzyszą obrazki, ale wtedy to było wręcz wymagane i, i zależało zawsze zespołom i wytwórniom, żeby to były rzeczy znakomite, no bo wtedy M T V królowała, więc mm, mocno się to przekładało na popularność muzyki danej piosenki. Tutaj zespół U dwa zainspirował się innym zespołem, The Beatles.
którzy to trzydziestego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku wystąpili na dachu swojej firmy Apple w Londynie. Taki niezapowiedziany koncert, który jak się później okazało był ostatnim ich występem na żywo. Zespół U dwa no, zainspirował się tym, ale jednak pewne rzeczy zmienili. No nie w Londynie, tylko w Los Angeles, nie na wysokim budynku, tylko takim jednopiętrowym. Tu pomyśleli bardziej jednak o publiczności, żeby jednak łatwo było ich zauważyć z poziomu ziemi i podziwiać po prostu ten koncert, także go dobrze słyszeć. Przygotowali się do tego nagrania. Przede wszystkim przez tydzień wzmacniano dach. Szykowano się na ewentualność, gdyby widzowie, fano, fani zespołu zjawili się w bardzo dużej ilości i zechcieli się wedrzeć do budynku i na dach do zespołu. Także zespół U dwa i cała ekipa zaopatrzyła się w dodatkowy generator prądu na wypadek, gdyby policja zechciała odłączyć zewnętrzne zasilanie. No i tutaj mieli słuszność, rzeczywiście tak się stało, więc ten ich własny generator im się przydał. Mogli dokończyć dzieła. Wszystko to, już samo nagranie miało miejsce dwudziestego siódmego marca osiemdziesiątego siódmego roku właśnie na dachu jednopiętrowego budynku w Los Angeles, a był to budynek sklepu monopolowego właśnie. Od rana w radiostacje w Los Angeles podały właśnie tą sensacyjną wiadomość, że zespół U dwa wystąpi na nagłym takim koncercie, a trasa koncertowa była wyprzedana, także to była gratka dla fanów, że nagle zespół U dwa występuje i że tak po prostu można szybciutko tam się udać i zobaczyć ich na ich występie. I co więcej, zapowiadano, że właśnie radio podawało, że może się tam zjawić aż trzydzieści tysięcy osób. Nic dziwnego, że i policja szybko została zaalarmowana i przejęli się tym i już od początku, kiedy tylko tam się zjawili, zaczęli rozmawiać z całą ekipą, czy, i to w takich ostrych słowach, czy na pewno wiedzą, co robią i czy mogą zagwarantować, że nic się nie stanie, czy właśnie ze względów bezpieczeństwa nie uważają, że może być tak, że tych ludzi za dużo się pojawi i policja nie zapanuje nad tym i może się stać jakieś, jakieś nieszczęście. Już nie mówiąc o tym, że po prostu tam były ulicy, ulice wokół tego budynku i, i po prostu ludzie jeździli i, i no możemy sobie wyobrazić, że po prostu ktoś nagle zamyka ulicę w naszym mieście, więc zwykli mieszkańcy mogą być tym mocno zirytowani. Tutaj szczęśliwie ulicę nie trzeba było zamykać. W samym teledysku widzimy, że auta przejeżdżają i fajnie, bo to wszystko jest łapane i te auta, i ci ludzie tam na tych chodnikach, czy na tych jakichś wdrapują się na lampy, czy po prostu zwykli przechodnie niezainteresowani koncertem, jakaś babcia, która prowadzi wózek, ale w tym wózku nie ma dziecka, tylko pieska na przykład. Tutaj duży plus i pochwała z mojej strony dla operatorów, którzy niesamowicie fajne rzeczy wyłapali tam, nie tylko te spięcia z policją, tylko także właśnie po prostu tych zwykłych ludzi. To nas przenosi w taki inny świat, w te lata osiemdziesiąte, Amerykę lat osiemdziesiątych, zupełnie, zupełnie coś innego. Fajny klimat, jakbym mógł się cofnąć w czasie, pewnie chciałbym być tam, w tym miejscu właśnie, właśnie wtedy. Szczęśliwie nic niedobrego się nie zadziało. Okazało się, że tylko około tysiąca ludzi zdążyło się tam zjawić. Być może byłoby inaczej w dzisiejszych czasach, gdyby, nie wiem, w internecie podali taką informację, może szybciej by się rozniosła. Wtedy być może ludzie po prostu nie zdążyli w większej ilości tam dotrzeć. Jak słyszymy na końcu teledysku jest podawane, już nie macie po co tam jechać, już jest po wszystkim. Cały występ to było osiem utworów, z czego cztery to była powtórka właśnie utworu Where the Streets Have No Name, ale też fajnie, że zespół pomyślał o tym, żeby nie męczyć publiczności tylko jednym utworem w kółko granym, ale przedzielali to pewnie innymi utworami. Niezła, niezła zabawa, fantastycznie to nakręcone i policja, która no, była tam obecna. Były różne dyskusje z, z nimi, czy różne sytuacje, ale troszkę to jest, myślę, udramatyzowane w tym teledysku. To, to aż tak pewnie poważnie nie wyglądało, to raczej zasługa montażu i fajnego połączenia tych różnych, różnych ujęć, no bo tak jak mówię, tylko około tysiąca ludzi tam się znalazło, za bardzo nie zablokowali ulic, nikt na dach też się nie wdzierał, także policja szczęśliwie na tyle długo pozwalała im to filmować, żeby, żeby jednak no, mieli całość materiału. Co prawda na koniec pada, że Bono mówi, że chyba nas tu za-, odcinają już, ale to myślę, że tak troszkę właśnie pod teledysk powiedziane. No wchodzi jakiś policjant i ogłasza koniec, ale myślę, że policja dała wystarczająco, specjalnie wystarczająco im dużo czasu na dokończenie dzieła. Podobno zespół po cichu liczył, że skończy się taką rozróbą, że zostaną aresztowani. Dlaczego mieli taką nadzieję? No ze względów dramaturgicznych na pewno fajnie by to wyglądało w teledysku. Nic takiego jednak się nie wydarzyło. Ale i tak efekt jest świetny do tego stopnia, że wideo dostało nagrodę Grammy dla teledysku roku. Polecam, bardzo sympatyczna rzecz. To w zasadzie taki filmik, bo trwa i trochę przed piosenką, i trochę po niej. Bardzo coś sympatycznego.
Z ciekawostek, tam na tym dachu z tyłu widać taki szyld. Pojedyncze literki tworzą napis Million Dollar Hotel. Ten szyld miał zapewnić troszkę uwagi widzom na wypadek, gdyby tam ludzie jednak się nie zjawili. Także te trzydzieści tysięcy to było tak podane trochę właśnie, żeby podkręcić sytuację także. Zespół jednak brał pod uwagę to, że ludzi generalnie jednak może się za dużo tam nie zjawić. No i ten szyld miał być czymś ciekawym. Na szczęście nie musiał mocno odciągać uwagi, zresztą też nie jest jakoś mocno widoczny, ale mówię o tym dlatego, że ten szyld potem zainspirował Bono. Bono miał pomysł na film i ten film powstał w roku dwutysięcznym. Według pomysłu Bono inny pan napisał scenariusz, a wyreżyserował Wim Wenders. No i film właśnie zatytułowany The Million Dollar Hotel pojawił się. Tam też mamy taką sytuację, właśnie taki obskurny hotel, w którym to nagle ginie syn miliardera i zjawia się tam detektyw Skinner, w tej roli mel Gibson. Ale nie spodziewajcie się typowego kryminału, to raczej taki nietypowy film, bo ten nasz detektyw spotyka bardzo barwną galerię postaci, bardzo takich osobliwych, między innymi Milla Jovovich w jednej z ról w tym filmie. No i ten film ma to do siebie, że widzowie dzielą się na tych, którzy uwielbiają ten film i tych, którzy po prostu nie mogą go oglądać i, i wyłączają, zanim on się skończy. Ale z naszego punktu widzenia muzycznego najciekawsze jest to, że pojawiają się tam piosenki z zespołu U dwa, czy też samego Bono, czy przyjaciół zespołu, między innymi Daniela Lanois, który był także producentem płyty Joshua Tree. To tam między innymi bardzo piękny utwór The Ground Beneath Her Feet. Co ciekawe, nie z tekstem Bono, tylko z, ze słowami autorstwa pisarza Salmana Rushdie. Ale nie napisał on specjalnie tekstu do piosenki, tylko to było odwrotnie. Bono czytał książkę Salmana Rushdie, spodobał mu się pewien fragment i te słowa wykorzystał właśnie do ułożenia tekstu. No podobno Salman Rushdie był tym e, e, zachwycony, właśnie tym cieszył się z tego. Piosenka naprawdę udana.
Let me love you. Let me rescue you.
Cały soundtrack także, myślę, dosyć ciekawy. Tam między innymi właśnie wspomniana Milla Jovovich e, trochę mówi, a trochę śpiewa piosenkę Satellite of Love e, Lou Reeda e, z małą pomocą e, Bono e, właśnie.
Także tyle o Million Dollar Hotel. Natomiast wracając do Where the Streets Have No Name, no to The Edge miał rację. Utwór genialnie sprawdzał się na koncertach. No już nie mówiąc o tym, że był pewnym przebojem, że już nie dotarł do miejsca pierwszego, ale gdzieś tam w, w pierwszej dziesiątce w różnych krajach, czy też w pierwszej dwudziestce, chociażby w Stanach Zjednoczonych się znalazł, ale na koncertach rewelacyjnie brzmiał. Bono kiedyś powiedział, że choćby grali najgorszy koncert i działo się bardzo źle, to kiedy pojawia się ten utwór właśnie, to wszystko się zmienia na dobre. No więc nic dziwnego, że wiele koncertów po prostu rozpoczynali od piosenki Where the Streets Have No Name. Nic dziwnego, że ta piosenka też żyje własnym życiem. Bardzo mi się podobało, kiedy pojawiła się w trailerze do filmu Strasznie głośno, niesamowicie blisko. Bardziej, bardzo emocjonalnie działa na widza w tym, w tym zwiastunie.
I go there with you.
Także pojawiły się różne covery tego utworu, dosyć szybko, bo już po kilku latach Pet Shop Boys nagrali, ale taki no, zupełnie inny, taki w swoim stylu troszkę takim właśnie dyskotekowym przełomu lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Natomiast dosyć jednak bardziej ciekawsze wersje pojawiły się później. Z ciekawostek thirty Seconds to Mars wykonują ten utwór z, z chórem gospel. Jest także taka jazzująca wersja Kurta Ellinga, jest, co ciekawe, wersja koncertowa, gdzie Bono został wymieniony na Bruce'a Springsteena i pozostali trzej członkowie U dwa właśnie z Bossem wykonują ten utwór, ale moją ulubioną wersją poza oryginałem jest cover w wykonaniu Vanessy Carlton. Fantastycznie tu podmieniła tę genialną gitarę The Edge'a na fortepian, na którym równie genialnie szaleje w swojej wersji. No to tyle o utworze Where the Streets Have No Name. Dziękuję Wam bardzo, że byliście. Zapraszam na kolejne odcinki Świetlika Muzycznego. Koniecznie subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Będzie mi bardzo miło. Do zobaczenia. Cześć.
Dzisiaj opowieść o tym, jak zespół U dwa znalazł się na dachu sklepu monopolowego oraz co na to policja. Czemu nic nie robi?